Dzień dobry, witam Was serdecznie w programie Australia Oczami Asi. Dzisiaj będzie o przeprowadzkach, ale Waszych ukochanych pupili jak psy, koty. No, prawdopodobnie też inne zwierzęta, ale skupmy się może na psach i kotach. Wiem, że dużo ludzi chciałoby przeprowadzić się razem ze swoimi zwierzętami z Polski albo z Europy do Australii. Także dzisiejszy odcinek będzie o tym. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest 13 piątek i ja już ten odcinek nagrywam 3 razy, ponieważ on mi się po prostu nie nagrał. <laughs> Także zaczynam po raz trzeci ten <laughs> pasjonujący odcinek. Słuchajcie, zwierzęta mogą oczywiście być przetransportowane i mogą razem z Wami przyjechać do Australii. Natomiast jest to bardzo skomplikowana i bardzo droga droga. Ja Wam postaram się powiedzieć w paru punktach o tym, dlaczego, jak to wygląda, jakie są koszty i znowu podam linki do informacji, które będą Was interesować. Spotkałam się w Anglii z tym, że są firmy, które pomagają przetransportować takie zwierzątko, na przykład mojego psa, z tak zwane od moich drzwi, czyli tam, gdzie mieszkałam, z Plymouth do Brisbane, kosztowałoby mnie to 3000 funtów, więc zobaczcie, jakie to są koszty. Natomiast to nie są wszystkie koszty, które są związane z przewożeniem waszego psa, <laughs> przepraszam, 13 piątek. Dlatego, że kosztami jeszcze dosyć ważnymi jest to, że musicie pierw iść do weterynarza, pies was musi przejść specjalne badania, musi mieć specjalne zastrzyki i musi, jako szczepienia i musi mieć specjalny chip. To jest następna sprawa. Jeżeli chcecie wysłać i przyjechać tutaj z takim psem w ogóle, wysłać go albo w ogóle przyjechać, musicie złożyć taką aplikację do Australii, zanim w ogóle cała procedura ruszy. I ja sobie zapisałam, jakie to są koszty. Sama aplikacja kosztuje 390 dolarów, chyba że zrobicie ją online, kosztuje to 325 dolarów na pierwszego zwierzaka, za następnego 230 dolarów i elektroniczna aplikacja 165 dolarów. Sama kwarantanna, która trwa około 30 dni i ja się doczytałam, ktoś napisał, że 2 tygodnie, ale ktoś napisał, że to było więcej niż 30 dni, kosztuje 1000 dolarów, ale nie wliczone są tutaj koszty jedzenia, weterynarza, jeżeli w tym czasie nasz pupil zachoruje i będzie potrzebny weterynarz, jak również kosztów leków, które jeżeli nasz pupilek zachoruje, to takie leki będzie otrzymywać.
Doczytałam się również, że przyjazne dla zwierząt są 3 miasta, które posiadają takie hotele, gdzie te zwierzęta muszą być przetrzymywane i są pod obserwacją lekarzy. To jest Sydney, Melbourne i Perth. Można oczywiście odwiedzać takie zwierzę, ale niezbyt często i my z uwagi nie tylko na te ogromne koszty, ale z uwagi również na to, że nasz pies przeszedł bardzo wiele operacji, nasz pies też już ma swoje lata i co najważniejsze, uważamy, że po tej 30-dniowej kwarantannie nasz pies, słuchajcie, chyba nie byłby już tym samym wesołym psem. Postanowiliśmy zostawić go w Polsce u mojej mamy. Ma iście królewskie warunki. To jest nawet niesłychane. To jest członek rodziny. Moje dziewczyny, słuchajcie, widząc jak ten pies, bo widzimy się na Skype'ie, jest radosny, jest szczęśliwy, pogodziły się dosyć szybko z tym, że ten pies zostanie w Polsce. I to był nasz wybór. Oczywiście każdy podejmuje sam wybór, co zrobić. Ja tylko Wam przedstawiam pewne informacje. Możecie zapytać, dlaczego tak restrykcyjnie Australia podchodzi do zwierząt, które przyjeżdżają tutaj i do tego, że nie można żadnych roślin tutaj wwozić, drewna nawet na teren Australii obcego. Przytoczę Wam taką małą historię. Może ja ją napisałam, więc pozwolę sobie ją przeczytać. W 1859 roku niejaki Thomas Austin, Anglik, kupił kawałek ziemi w Australii. Popełnił ogromny błąd, sprowadzając 24 dzikie króliki z Anglii do Australii. Puścił je wolno, aby do nich po barbarzyńsku po prostu postrzelać. Jak wiemy, króliki rozmnażają się dość szybko i tak jak powiedzieć, że króliki rozmnażają się dość szybko, to tak jakby nic nie powiedzieć na temat rozmnażania <laughs> się królików. One się rozmnażają w tempie błyskawicznym. I apetyt mają ogromny, więc jadły wszystko, co napotkały na swojej drodze. Przez 20 lat wyczyściły do cna łącznie 2 miliony hektarów ziemi, wyobraźcie sobie, w Wiktorii, po czym w tempie ponad 100 kilometrów rocznie kicały do innych stanów.
Teraz populacja królików z 24 dzikich królików to 300 milionów. No wyobraźcie sobie 300 milionów królików. Australia ma z tym ogromny problem. Tylko dlatego, że jakiś pan Thomas chciał sobie po prostu z werandy do nich postrzelać. To jest historia autentyczna, to nie jest legenda i dlatego postarajcie się proszę zrozumieć Australijczyków, dlaczego tak restrykcyjnie podchodzą do różnych przepisów. Ja Wam podam różne linki do stron, które może Wam się przydadzą, dlatego że ja, tak jak Wam mówiłam, my podjęliśmy decyzję, żeby nasz pies z nami tutaj nie przyjechał. Natomiast podam Wam link, gdzie pewna młoda dama o imieniu Kasia opisuje, jak jej kot przebył tą całą drogę, kwarantannę, także dam Wam linka, bardzo proszę, poczytajcie sobie. Wiem, że w Polsce, nie wiem, czy w Polsce są firmy, które przeprowadzają zwierzęta, słuchajcie, ja nie mogłam takich znaleźć, ale dam Wam również linka do Lufthansa i do LOT-u, ponieważ tam na stronie możecie sobie przeczytać, że sami możecie zająć się transportem takiego zwierzęcia. Tam jest napisane, w jakich warunkach to zwierzę pojedzie, poleci <laughs> tak naprawdę, w jakich warunkach, ale jakie Wy musicie spełnić warunki, żeby faktycznie to zwierzę tutaj było. Dam Wam również taki specjalny link do strony rządowej w Australii. Będziecie mogli sobie sprawdzić, jakie są zasady, żeby Wasz zwierzak tutaj przyjechał, ale jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli będziecie mieli ukochanego zwierzaka już ze sobą, są ogromne problemy, żeby wynająć, na apartament już w ogóle, ale żeby wynająć dom i ostateczną decyzję oczywiście podejmuje właściciel domu, ale to jest bardzo trudne i tutaj szanse na to, że znajdziecie wymarzony dom w bardzo dobrej cenie, jeszcze pozwolą Wam trzymać zwierzaka waszego, no dosyć mocno spada. Także bardzo proszę, zastanówcie się nad tym, ponieważ zaczynając tutaj nowe życie, faktycznie z tym naszym ukochanym zwierzakiem, nie dość, że on może po tych 30 dniach już nie być taki sam, to są ogromne koszty, to jeszcze będzie Wam bardzo trudno wynająć dom dla całej Waszej rodziny. Ja trzymam za Was kciuki, za Waszych pupili i oby Wam się udało wszystko i Wasze plany. Ja nie chcę namawiać do jakiejkolwiek opcji, czy macie zostawić zwierzę w kraju, czy macie ze sobą wziąć. To jest Wasza absolutnie indywidualna decyzja. Ja chciałam tylko przedstawić pewne fakty, żebyście wiedzieli, z czym to się wiąże, chcąc wziąć zwierzę razem ze sobą, ponieważ nasza pierwsza myśl była taka, że nasz pies pojedzie razem z nami. Biorąc pod uwagę wszystkie fakty, <clears throat> koszty i to, że nasz pies musiałby być bez nas absolutnie przez cały miesiąc minimum, doprowadziło do takiej decyzji, że został u moich rodziców, jak już Wam mówiłam, w królewskich warunkach.
Proszę, rozważcie to. Ja życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymam za Was kciuki i dobrych, samych dobrych dni. Dziękuję bardzo, że chcecie być ze mną, że mnie oglądacie, że mnie wspieracie i dziękuję Wam za każde dobre słowo. Dziękuję pięknie. Pa, pa.